Jak pewnie wiecie, najmniejszą elektryczną Kią w ofercie w tej chwili jest model EV3, ale niebawem się to zmieni za sprawą tego oto samochodu, który jest za mną. To jeszcze nie jest wersja produkcyjna, to koncept, ale zapowiada on auto, które będzie bardzo ważne z punktu widzenia europejskiego rynku, gdyż mowa tutaj o Kia EV2. Samochód, który będzie konkurować między innymi z Volkswagenem ID2, tak więc mówimy tutaj o aucie z segmentu B stricte. Po pierwsze, KIA EV2 nie ma nic wspólnego z Hyundai Insterem. To zupełnie inne auto, znacznie większe, znacznie pojemniejsze i znacznie ciekawsze wizualnie, ponieważ postawiono tutaj na dość odlotową koncepcję. Koncept, który za mną widzicie, ma pojawić się na rynku jako auto produkcyjne w przyszłym roku i co ciekawe, większość elementów będzie tutaj zachowana 1 do 1. Jakieś drobne zmiany jedynie się pojawią, natomiast ogólna forma się nie zmieni. Jeśli chodzi o to, jak ten samochód się prezentuje, to moim zdaniem jest bardzo ciekawy. Zobaczcie, przede wszystkim ma fajną sylwetkę, jest dosyć masywny, wysoki, ma ładne światła z ciekawą sygnaturą świetlną. Tutaj są te charakterystyczne dla Kii lampy, ale z takim dodatkowym elementem bliżej środka. Ładne tworzywa z przodu, w ciekawy kolor, Happy Blue ponoć. Fajnie jakby trafił do produkcji, bo prezentuje się naprawdę ładnie. Oczywiście, jak to w koncepcie, pokombinowano z różnymi projektami, tak więc tutaj nie mamy słupka B i mamy tylne drzwi otwierane pod wiatr. Tego oczywiście nie zobaczycie w produkcyjnym samochodzie, ale możemy się pozachwycać innymi elementami, które pojawią się w produkcji. Na przykład zobaczcie na to. To jest element, który stworzono z masy, biomasy, która jest konsumowana przez grzyby. Tak? To jest samochód z grzybem w środku. Idea jest taka, że jest to ekologiczne, w pełni recyklingowalne i co więcej, idealnie wygłusza samochód, a do tego wygląda ciekawie. Tak więc ten element będzie stosowany tutaj w konkretnych partiach samochodu. Drugą rzeczą, którą warto podkreślić, jest to oto tworzywo, które też jest z ekologicznych materiałów, a do tego dzięki temu, że jest bardzo cienkie, można je fajnie podświetlać. Ten element z kolei jest z masy celulozowej, papierowej, odpowiednio wygrzany zamieni się w taki twardy element, który ma ciekawą fakturę, jest dość intrygujący w dotyku i prezentuje się naprawdę ładnie. Wnętrze konceptu oczywiście jest wnętrzem konceptu, tak więc trudno powiedzieć, co z tego zostanie w produkcyjnej wersji, ale zobaczcie. Jeśli chodzi o kierownicę, to pewniakiem będzie dwuramienna kierownica, multimedia będą takie same jak w modelu EV3, minus ten pewnie ekran do klimatyzacji. Tutaj też znajdziemy to tworzywo. Z tego, co się dowiedziałem, ma ono też trafić do produkcji. Tak więc pod tym kątem ten samochód będzie bardzo ciekawy. Postawiono tutaj przede wszystkim na przestrzeń z przodu, gdyż to ona jest najważniejsza. Przednie fotele są najważniejsze, tutaj się będzie podróżowało najczęściej, natomiast tylna kanapa ma być nieco cofnięta i ma być traktowana jako raczej zapasowa na krótsze dystanse. Przejdźmy na tył. Tutaj Wam wiele nie pokażę, bo bagażnika nie otworzę, ale tak wygląda KIA EV2 z tyłu. Mniejsze lampy ulokowane dość nisko, To mi nieco przywodzi na myśl model Tasman, czyli pick-upa, który pojawił się na rynku australijskim. On nie będzie dostępny w Europie, ale jest to takie nawiązanie do jego charakterystycznych lamp przy nadkolach. Masywna sylwetka, dość charakterystyczna, naprawdę ładny samochód. Póki co Koreańczycy nie chwalą się jeszcze danymi technicznymi, ale możemy tutaj spodziewać się kilku ciekawych rzeczy. Po pierwsze, baterie pewnie będą miały około 40 kWh w bazowej wersji i pewnie bliżej 50 kWh w topowej. Gniazdo ładowania, znając życie, pojawi się w tym miejscu, wszystko na to wskazuje. Będzie to architektura EGMP jeszcze bardziej zmniejszona, 400V. Tak więc mówimy tutaj o samochodzie, który faktycznie ma być największym, najsilniejszym i najciekawszym konkurentem modelu ID2 od Volkswagena. Tak więc w przyszłym roku zrobi się na rynku naprawdę gęsto, bo pojawi się Cupra Raval, czyli właśnie ID2 w wydaniu hiszpańskim, Volkswagen ID2, będzie Volkswagen ID2X, czyli crossover na bazie ID2 i jeszcze Skoda Epiq, czyli mały crossover, który będzie spokrewniony z ID2, z Ravalem i oczywiście właśnie z ID2X. Możemy spodziewać się, że pierwsze zamaskowane egzemplarze wyjadą na drogi za kilka, kilkanaście miesięcy, a właśnie w 2026 roku będzie premiera wersji produkcyjnej. Myślę, że ten samochód będzie bardzo ważny dla Kii z dwóch powodów. Po pierwsze, Renault już na przykład w tej chwili wprowadziło piątkę, która jest dobrze wyceniona, kosztuje od nieco ponad 120 tysięcy złotych w Polsce i jest atrakcyjna wizualnie. Volkswagen także planuje samochód, który będzie wyceniany na 25 tysięcy euro, czyli nieco ponad 100 tysięcy złotych i mowa tutaj o ID2 w bazowym wydaniu. Jeśli chodzi o ten samochód, to on pewnie będzie kosztować porównywalnie, czyli myślę, że od około 100-110 tysięcy złotych w bazowej wersji, choć oczywiście do przyszłego roku jeszcze wiele rzeczy może się zmienić. Natomiast nie jest to rywal na przykład nadchodzącego Volkswagena ID1 albo Renault Twingo. To jest znacznie większy samochód, znacznie masywniejszy i nie jest też odpowiednikiem Hyundai Instera, który już pojawił się na polskim rynku. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego samochodu, to zadawajcie je w komentarzach. Odpowiem na tyle, na ile mogę na nie odpowiedzieć, ponieważ zbyt wiele informacji nie ma, ale myślę, że to auto w produkcyjnym wydaniu będzie jednym z ciekawszych małych elektryków do jazdy typowo miejskiej.